Я хочу поблагодарить отцов, которые находятся у нас здесь в Тольятти, и сказать им огромное спасибо за то, что они у нас есть, потому что они нам очень помогают в развитии нашей веры. Они всегда находятся очень близко нас и всегда с нами, всегда нас поддерживают. спасибо. Słowa Jezusa Chrystusa. Witam was serdecznie z Talijacji, miasta, w którym redemptoryści służą, i z 2004 roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam was, drodzy serdecznie z Talijacji, miejsca, w którym redemptoryści pracują od 2004 roku. Jak widzicie za mną mała niebieska kaplica i wieża Białego Kościoła. Jako redemptorystą została nam powierzona tutaj budowa tej świątyni. Nasza parafia liczy około 200 osób, które są rozsiane na promieniu około 100 km. Najdalsze miejsca parafii, z których przyjeżdżają nasi parafianie, to na przykład Powolski oddalony od nas o około 60 km. Żeby w niedzielę przyjechać na mszę świętą, potrzebują godzinę czasu jeździć samochodem. samochód. Jeśli ktoś podróżuje transportem miejskim, no to około 2 godzin. Zanim opowiemy coś więcej o naszej posłudze w Talijatii, trzeba warto powiedzieć o tym, kiedy w tych stronach pojawili się redemptoryści. Było to wiosną 1993 roku, niedługo po rozpadzie Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich. I wtedy pierwszymi miejscami, w których pojawili się redemptoryści, był Orenburg w Rosji i Pietropawost w Kazachstanie. Dzisiaj pracujemy w czterech miejscach w Rosji. Są to Kemerowo, Orsk, Orenburg, Italiati oraz w w Kazachstanie. Ja przyjechałem do Rosji końcem września 2019 roku, więc jestem tutaj stosunkowo niedawno. Ale już w tym czasie udało mi się być, przyglądnąć pracy naszych ojców w Orenburgu, w Orsku. W Orenburgu miałem możliwość Zamienić na pewien czas ojca Andrzeja. Tam też doświadczyłem pracy z dziećmi w Centrum Pomocy Dzieciom, które jest u nas przy Parafii. Doświadczyłem również wyjazdów na tak zwane dojazdówki, do Fiodorowki, wioski oddalone od nas o prawie 100 km, gdzie w Małej kaplicy. W której kiedyś prawdopodobnie była jakaś cudowa, gdzieś to miejsce przebudowano na kaplicę, gromadzą się miejscowi ludzie, rodziny wraz z dziećmi na Eucharystię, na modlitwę, na spowiedź, na katechizację i tam na przykład dojeżdżamy dwa razy w każdym miesiącu. W tych naszych parafiach współpracujemy także z różnymi zgromadzeniami żeńskimi, z siostrami redaktorystkami, z siostrami służebniczkami tempickimi, z nazaretankami ze służebnicami Ducha Świętego, z siostrami Obliczankami oraz z siostrami Matki Bożej Miłosierdzia. Można wiele opowiadać o pracy redemptorystów, o naszej posłudze tutaj na wschodzie. Nie mam jeszcze tak wielkiego doświadczenia, ale myślę, że dobrze opowie nam o tym siostra Beata Nazaretanka, która z nami tutaj na wschodzie współpracuje już od ponad 12 lat. Z Ojcami redemptorystami współpracuje od 12 lat. Najpierw bosku na muralu, obecnie w Chariati. Wydaje mi się, że nasze charyzmaty się dopełniają. Ojcowie w swojej misji starają się dotrzeć z Ewangelią do wszystkich do dzieci, młodzieży, dorosłych, szczególnie do rodzin. Czynią to przez różne formy działalności, poczynając od katechezy, dzieci, młodzieży. Przygotowanie dorosłych do sakramentów przez te formy mniej takie tradycyjne, przez organizację wakacji z Bogiem przy parafii albo pod namiotami, czy wyjeżdżając w różne ciekawe miejsca albo do innych parafii. Organizują pielgrzymki rowerowe, piesze, samochodem na terenie Rosji a też i zagraniczne. Też to, co bardzo sobie cenię, że dużo uwagi poświęcają ubogim, biednym, tym, którzy przychodzą, prosząc o pomoc. Chyba przy każdej parafii w na wschodzie działają jakieś na centra charytatywne. W Polsce z ojcami prowadzimy Centrum Świętego Gerarda dla dzieci w wieku od 7 do 14 lat a także Centrum Świętej Rodziny dla Dzieci z Autyzmem i Innymi Naruszeniami Rozwoju. No nie sposób opowiedzieć w kilku zdaniach o całej działalności Ojców, jaką, jaką prowadzą. Chcę pokazać Wam, Basiba dziękuję wielkie za dobre współpracownictwo, że w mieście możemy robić tak dużo. I na ochronę Was, Boże, błogosławię Wasze służenie, żeby przynosiło przynosiła abilne wkłady, wkłady i skupienie. Kiedy w Talietii zaczęli gromadzić się chrześcijanie katolicy, na początku gromadzili się w małych grupach. Przyjeżdżali do nich kapłani z Samary, by posługiwać, by sprawować Eucharystię i inne sakramenty, by szcić, przyjmować nowych ludzi do Kościoła. Potem, gdy już ta wspólnota katolicka wzrosła w siłę, zawiązała się, zostali posłani tutaj franciszkanie. W 1998 roku dzięki pomocy niemieckich katolików została wybudowana ta kaplica, w której teraz jesteśmy, która służy nam do dzień dzisiejszy dla sprawowania Eucharystii, dla spotkania na modlitwie w różnych grupach. I jak Wspomniałem, od 2004 roku jesteśmy tutaj jako rytmuturyści. Nieprzerwanie posługujemy tutaj e, powierzonym nam katolikom. Obok tej kaplicy powstaje kościół św. Jana Pawła II. Biegów. Patronem naszej parafii jest matka Boża Fatimska, dlatego bożny Ołtarzu możemy zauważyć jej figurę, dzieci patlińskie, a za małtarzem co są się św. Jana Pawła II, który jest patronem powstającego budującego się u nas nowego kościoła. Nasza parafia bardzo prężnie się rozwija. Mamy kilka grup parafialnych, są to ministranci, młodzież, dzieci, grupy żywego różańca, dzieci, młodzieży, dorosłych, matki w modlitwie, które gromadzą się w każdy miesiąc, w pierwszą sobotę miesiąca, by modlić się za naszą parafię, by modlić się za swoje rodziny. Regularnie, w każdą niedzielę, prowadzimy katechizację dla dzieci i dla młodzieży. Co jakiś czas pojawiają się ludzie, którzy dowiadują się, że jest katolicki Kościół, że jest katolicka parafia. Niektórzy z nich ochrzczeni, niektórzy pamiętają, że ich rodzice byli katolikami i chcą przyjść do Kościoła katolickiego. Pomagamy takim ludziom, aby wprowadzić ich w wiarę, w życie w Kościoła. Pojawiają się osoby, które nieraz i w wieku dorosłym przyjmują chrzest, pierwsze sakramenty, potem uczestniczą aktywnie już w życiu parafii, w życiu naszego Kościoła. Jako redemptoryści staramy się wychodzić naprzeciw potrzebom tych ludzi, staramy się szukać, poszukiwać nowych katolików, którzy są niedaleko nas, są tutaj, ale przez te czasy sowieckie, kiedy Kościół nie mógł normalnie funkcjonować gdzieś Albo utracili swoją wiarę, albo ich wiara osłabła, i bardzo często spotykamy się z takimi ludźmi. Staramy się wychodzić naprzeciw potrzebom tych ludzi, organizując dla nich spotkania czy katechizacje i zapraszając ich, by i oni mogli pobudzić, odnaleźć swoją wiarę, na nowo spotkać się z Chrystusem. To jest nasze zadanie tutaj, w tym rejonie, w Rosji, w Taliet i w innych placówkach, w których jako redemptoryści posługujemy. A jak wygląda nasza praca tutaj w taliaci dla tych poszczególnych grup? Jak odbierają nas nasi parafiani? O tym posłuchajcie sami ich świadectw. W naszym przychodzie rentalisty z 2004 roku i um, w sieci годы u nas. Um, Наш приход увеличивался, стало больше прихожан. Наши дети ходили, теперь у наших детей наши дети тоже приходят. Благодаря именно вот у нас строится церковь, новый храм, который будет очень красивым и современным. Мы отцов очень любим и благодаря их душевному хорошему отношению к нам. Наш приход растет, увеличивается. И э, спасибо большое им за это служение, которое здесь они проводят, и за всю ту работу, которую они ведут, за то, что они посещают наши дома, э, проводят все праздники, э, с, что сплачивает нашу общину. Э, Заниматься с нашими детьми это очень большая работа, особенно по отношению к нашему молодому поколению, которое растет и дальше будет продолжаться служение в нашей церкви. Ну, во-первых, вот очень много работы с детьми. Вот поэтому говорю даже вот, когда вот у меня внучка начала ходить. Вот ей прямо интересно было, потому что она подружилась с священниками. И вот ей интересно было, что она всегда говорила, мой друг, отец Мирослав, все время говорила, пойдем, всегда рисунки ему приносила. Вот такой вот заинтересованность вот детей. А еще вот а для взрослых, конечно, очень большое спасибо за паломничество. Мы ездили в Польшу, в Италию, ну и здесь по России тоже, вот в Саратов ездили, в Оренбург, в Казань. То есть сам ты, может быть, и не поедешь так вот. Особенно, когда люди в возрасте. Вот. Поэтому за это очень огромное спасибо священникам, что вот устраивают такие поездки. Вот именно паломничество. Вот. А когда уже у нас начал служить постоянно вот отец Артур, вот лично я тогда начала ходить уже постоянно в церковь. Хотя до этого я ходила так, ну, может быть, раз в месяц. Вот. А когда уже... Начал на постоянной основе быть священник у нас. Все, я стала ходить постоянно по выходным, исповедоваться тоже. Раз в месяц, раз в два месяца. Вот это очень, конечно, большой вот для католиков. Очень большая такая вот привилегия, что вот есть священник, можно сходить на исповедь. Вот. Поэтому очень благодарны нашим священникам, редактористам. Конечно. Потому что в последнее время в основном у нас редактористы. Поэтому говорю, очень благодарность большая этой конгрегации. Да. Благодаря нашим священникам, что да. они у нас есть. Боже, благодарю Тебя за то, что, что Ты призвал меня к святому служению мы молимся, развиваем веру, молимся за своих родных усопших. И узнаем, скажи Иисус Христос. Они нравятся тоже. Вот встречи для министрантов. Да. Участвуй в твоей меня, чтобы в этот день всю мою жизнь я шел по пути спасения. Вчера. Ну, я думаю, что мы должны в первую очередь отметить, что Солите, я Солите, я для нас церковь Солите. это новое. Мы, в принципе, в церковь начали ходить только два года назад, Два? два года назад? Три. Три года назад уже? В 2017 году. Три года год. назад уже. Два, два с половиной года назад. Мы все еще э, чувствуем, что мы как маленькие дети, мы еще мало знаем про церковь, мы еще мало знаем, в принципе, про веру. И в первую очередь польза прихода, польза того, что мы туда приходим, это посвящение. Посвящение Привет. в верующего человека, в католика, в христианина. Для нас это важно, потому что просто человеку это, это, это очень это тяжело дается. Это... Нам важно, да, нам важна эта помощь, потянул, важна... Динка, э, папа ним, да. важно то, что нам, папа, нас ведут за руку, папа, нас ведут за руку папера. и показывают, какая это она истинная вот это вот, вот которая нам действительно, которую мы видим. Она ее любит. Вообще церковь для нас я... это большая семья. Весь наш приход, он очень дружный. И та помощь, которую нам, в принципе, оказывает, так, как многодетной семье тоже, Тут это важно. И эм, это особенно волосы. в этом сложном году, меня... а своевременное, я бы так сказала. Я. А, да. а, очень много раз, если честно, вот у нас узвали на каникулы с Богом, было три лета mm -hmm. и зимой недавно. А, и каждый раз было что-то свое. В первый раз я на самом деле очень yes. переживала, yes. не пытался совсем уходить. Mm -hmm. yes. а, во второй раз Конечно, все было классно. Вы, как, мы даже смогли сходить на готов. Много я еще нет. куда успели я сходить. Нет. И это все за два дня. Очень много было встреч министрантов. Это очень тоже было вполне классно. Мы сходили на лыжи, покатались целую полтора или два часа. На самом деле мы смотрели два фильма. Первый я не совсем помню, второй мне очень помню, вполне он Оля, продолжим мой рассказ. Что у тебя хотя бы запомнили? У нас очень большая семья, и мы ходим. Центре, когда мы воскресенье походим в церковь, да, мы с Герой остаемся на занятиях. Гера, если мы родной брат, он министра. Я Будущий. что они всегда присутствуют в нашей жизни, что всегда приходя в церковь, слушая катехизацию, проповедь, понимаешь значимость жизни Бога в нашей жизни. Хочу поблагодарить за все таинства, которые были проведены в нашей с супругом брак, венчание за крещение наших детей, проходя катахизацию перед таинствами, отцы всегда находили нужные правильные слова, правильные примеры, которые нам показывали, как нужно стать хорошим родителем, хорошим супругом. Хочу сказать огромное спасибо отцам и за то, что подготовили меня к важному событию в моей жизни к таинству венчания. После венчания я стал больше посещать церковь. На протяжении уже 10 лет хожу в церковь. Так же самое могу сказать про проповеди. Проповеди доступные, очень понятные. После них действительно стоит задуматься о жизни. отцов, которые находятся у нас здесь в Тольятти и сказать им огромное спасибо за то, что они у нас есть, потому что они нам очень помогают в развитии нашей веры. Они всегда находятся очень близко нас и всегда с нами, всегда нас Вот, Спасибо! два, один.